Ósmoklasistka czuje, że Renia jest nieszczera, ale nie wie, jak uwolnić się od niechcianej koleżanki. Na wszelki wypadek woli się jej nie narażać.
Cześć.
Amelia, siadaj ze mną.
Ja właściwie to z Antosią siedzę.
Jaką Antosią?
Poznajcie się, to jest Antosia.
Cześć, Antosia.
Renia.
Skąd wy się znacie?
Z poprzedniej szkoły.
Właśnie, nie usiądziesz ze swoją najstarszą przyjaciółką?
Przyjaciółką? To wy się przyjaźnicie? Amelia nic mi nie mówiła, że do naszej szkoły przenosi się jej przyjaciółka.
Miałyśmy przerwę w znajomości i nie wiedziała, ale teraz już znów będziemy nierozłączne, prawda, Amelia? Chodź.
Tosia, nie pogniewasz się?
Nie no skąd? Renia na pewno czuje się tutaj obco i jest nowa.
Właśnie, ale teraz już mi lepiej. Chodź, Amelia.
No dobrze. Serio? Teraz tak to będzie wyglądać? Renia tylko coś powie, a ja muszę jej słuchać? W ogóle nie mam zamiaru z nią siedzieć ani nic robić. Ale wolę jej nie wkurzać. Dobrze przynajmniej, że Antosia się nie obraziła.